Firma Mandam z Gliwic na Agro Show w tym roku po raz pierwszy pojawia się w zupełnie nowym obliczu, w nowej kolorystyce, z nowym logo, z nowym hasłem reklamowym. Pojawiamy się w kolorach szaro-pomarańczowo-czarnych. Cel jest prosty, chcemy się odróżnić od konkurencji, chcemy pokazać, że Mandam ma już blisko trzydzieści lat, że jesteśmy jedyni i niepowtarzalni. W związku z tym zupełnie nowa kolorystyka, która spotyka się z bardzo dużym e, pozytywnym odzewem odbiorców, zarówno z zagranicy, jak i w Polsce, także jesteśmy bardzo z tego zadowoleni. A oprócz tego Mandam na, nasz, na stoisku prezentuje kilka nowości. Kultywator dłutowy Spec H D w szerokości cztery osiem do ciągników bardzo dużych, na, na rynki głównie zachodnie, na rynki zaoceaniczne. E, maszyna niemalże robiona na życzenie klientów. Oprócz tego pokazujemy po raz kolejny bronę talerzową S A L. Brona talerzowa S A L to brona na zabezpieczeniu sprężynowym o szerokości e, trzech metrów, a w ofercie jest również o szerokości sześciu metrów. Maszyna na talerzach sześćset dwadzieścia milimetrów z bezobsługowymi łożyskowaniami, z przeróżnymi opcjami do wyboru. Kultywator przedsiewny Best to kolejna nasza nowość. Maszynę po raz pierwszy pokazaliśmy na targach Agrotech w Kielcach. Teraz prezentujemy go w nowym obliczu, w nowej kolorystyce. Co? Maszyna, która się sprzedaje już bardzo dobrze, jest już znanym, znanym produktem i zamówienia na ten rok e, spływały, natomiast chcemy ją jeszcze pokazać Państwu na nowo, chcemy zaprezentować jej inne opcje, także również zapraszamy na nasze stoisko w tym, e, z tego powodu. I ostatnią nowością jest pług, nowy pług firmy Mandam, pług pod nazwą F E N, e, pług lekki, pług, który docelowo ma zastąpić e, nasze już e, dobrze znane Orkany. Liczymy na pozytywny odzew. Dzisiaj prezentujemy maszynę trzykorpusową z możliwością dołożenia czwartego korpusa. Zapraszamy serdecznie na nasze stoisko.